Jest Sebastian Przybysz, no i zwycięski również Kacper Formela. Widzę, nastroje dopisują, jest uśmiech na twarzy. Siemanko, Sebastian.
E, Siemanko, Kacper już się chyba z wami witał, ale to...
Siemanko, siemanko.
E, tak, no jak widzicie, jest uśmieszek na twarzy, no bo jak mam nie być zadowolony, kiedy e, taki e, świetny tydzień tak naprawdę mam tutaj w Łodzi, bo nie dość, że Kacper dzisiaj pięknie wygrał e, kolejny pojedynek w Fenie, to jeszcze wcześniej Bartek Leśko również na A C A w tym samym miejscu e, zwyciężył swój pojedynek też po bardzo fajnej wojnie, to jestem mega zadowolony z tego, co się działo.
I, no i przy okazji bardzo fajne tutaj treningi zrobiłeś. No.
Tak, no i przy okazji to też...
To pier, pierwszy raz, gdzie jesteśmy, jesteś, jesteśmy na gali, jesteś na gali i zrobił tyle tych treningów, no.
No naprawdę, zawsze jak się gdzieś jeździ na tę galę, to się dojeżdża ten czwartek, piątek, to zrobi się jeden trening gdzieś na miejscu, a tutaj siedzieliśmy od wtorku, więc e, bardzo dziękuję klubowi Octopus e, za treningi, Dawidowi Pepłowskiemu za to, że zabrał mnie też na zapaski i e, mega fajnie, no i też dzisiaj miałem okazję być w Shark Top Team, e, porobić sobie z Kacprem Wróblem też e, bardzo fajne rundki. Jestem zadowolony z tego, że po prostu bardzo fajny tydzień mnie tutaj czekał, bo nie dość, że chłopacy świetnie wygrali swoje pojedynki, to jeszcze przy okazji no ja potrenowałem i wyciągnąłem sobie z tego jeszcze coś dla siebie. Także bardzo intensywny tydzień dla mnie.
To chyba szykuje się jakieś mocne świętowanie, co z racji tych e, pięknych wygranych.
No, to już jest pytanie do Kacpra, czy będzie takie mocne, bo ja na pewno raczej zbyt mocno nie będę, nie będę świętować.
Jeszcze generalnie po, przed walką to mówimy po walce impreza, impreza, ale tak jest prawda, że po walce jak opadają te wszystkie emocje, jesteśmy strasznie zmęczeni, e, no to przeważnie wygląda tak, że idziemy do pokoju, chwilę posiedzimy e, i idziemy w kima,
I Kima.
Piwko spać.
piwko spać, nie? Czyli no raczej słaby, tak.
Słabi są z was zawodnicy, jeśli chodzi o afterparty tak naprawdę.
Czyli jeśli chodzi o imprezę, to do was nie pisać. <laughs>
Nie no, pisać możecie, nie?
Zależy...
Zależy co zaproponujecie. <laughs>
Czasem może być ciekawie, no ale, ale zazwyczaj po, po, po walkach jest jednak tyle emocji, jak wszystko schodzi, to po prostu już jesteśmy wymęczeni, także nie, nie za bardzo nam się chce aż tak szaleć.
No dokładnie tak jak mówicie, no uśmiech sam się pojawia na twarzach, ponieważ nie dość, że zwyciężacie swoje walki, to robicie to ostatnio w bardzo efektowny sposób. Ty, Sebastian, ostatnio, można powiedzieć, że perfekcyjnie rozpracowałeś swojego rywala. Kacper, ostatnie walki to bonusy. Yy, może wracając do ciebie, Sebastian, no chyba szykuje się jakaś walka. Natomiast no, dochodzą różne nas informacje yy, w kuluarach. Ja podejrzewam, że nie, nie powiesz tam za wiele, natomiast no, chyba walki o pas jednak nie będzie.
No, tak jak wspomniałeś, no nie za bardzo, nie, nie za bardzo mogę się wypowiadać na ten temat. Dotyczy on też mnie tak bezpośrednio. Wolę nie mówić za wiele, podejrzewam, że na dniach wszystko się wyjaśni, będziecie wiedzieć więcej. Mogę obiecać tylko tyle, że szykuję się do walki i po prostu niedługo zobaczycie do jakiej prawdopodobnie, no.
Jeżeli nie, nie teraz walka o pas, to może walka ze Stasiakiem, który ostatnio genialny, w genialny sposób poddał Surdyna.
Why not? Już mieliśmy być zestawieni w marcu, ale jednak wydaje mi się, że mimo wszystko tymi trzema wygranymi z rzędu też zasłużyłem na swoją szansę, by zawalczyć teraz jeszcze raz z Antunem Raciciem. Jeśli miałbym walczyć z Damianem, to też bardzo chętnie z nim zawalczę, bo to jest bardzo mocny zawodnik. Jednak nie wiem, czy Damian będzie jeszcze walczyć w kategorii koguciej, bo tam z tego co słyszałem, to wspominał, że już raczej będzie, jeśli będzie walczyć, to będzie walczyć w wyższej kategorii walko- w piórkowej.
Tak?
Tak, tak, a co?
Wyższej? No proszę.
Czyżby, czyżby się ktoś zainteresował?
<laughs> No proszę.
Czyżby jakieś zainteresowanie?
A nie, mam to porachunki F E N, jeśli skończy się kontrakt, to why not? Jak nie ty, to ja.
Na pewno chętnie zobaczylibyśmy Kacpra Formelę w K S W, to bez dwóch zdań.
No właśnie, Kacper, czy ty w ogóle jesteś otwarty na to, żeby zmienić federację, czy jednak te walki w Fenie i to, co wspomniałeś, ten pas, to jest taki główny, główny cel?
Wiedziałem, że ten wywiad rozwali, no.
No to szczerze mówiąc tak, yy, no F E N mnie naprawdę dobrze tu ugościł. Naprawdę opiekują się mnie, mną tutaj dobrze. Zaoferowali naprawdę dobry kontrakt. Yy, czuję się tu bardzo dobrze i mam w kontrakcie na tyle dobre warunki, że nigdzie się nie wybieram indziej.
No nic, to nie będziemy przedłużać i życzymy.
Ja jeszcze mam pytanie do ciebie, Sebastian, właśnie tak. Ogólnie o obóz przygotowawczy, bo wiemy o tym, no widzimy to, że ty się rozwijasz cały czas. Natomiast y, gdzie widzisz takie swoje, nie wiem, pole do poprawy, gdzie y, widzisz tak jakby coś, co możesz poprawić, żeby tego Antuna Racicia, jak już dostaniesz, jak już dopadniesz, to bezdyskusyjnie rozwalisz, y, kolokwialnie mówiąc, no i nie dawać może nawet decyzji w rękach, nie zostawiać decyzji w rękach sędziów.
No jak widzicie, ja nie lubię zostawiać decyzji w rękach sędziów, zawsze staram się dążyć do tego, żeby skończyć pojedynek przed czasem. Nie nastawiam się nigdy na to, myślę o tym, żeby dowieść zwycięstwo do końca, żeby wygrać na punkty, jednak mam taki instynkt w sobie, że jednak zawsze gdzieś, jak już mam okazję, żeby coś wykończyć, to, to wiem, że takie niewykorzystane okazje potrafią się zemścić, więc zawsze próbuję jednak je wykorzystać. W tym pierwszym momencie, jak już trafię, to, to wiem, że chcę, że chcę pójść dalej za tym ciosem. No a co do tego, co poprawić, no to myślę, że zawsze jest dużo rzeczy do poprawienia u mnie.
A jeśli chodzi o fizyczność, nie boisz się jednak tej siły?
Myślę, że już od naszej pierwszej walki to bardzo mocno poprawiłem się fizycznie, bo wtedy nie dość, że byłem dużo mniejszym zawodnikiem niż teraz, młodszym, niedoświadczonym, ze słabszą techniką, no to właśnie przede wszystkim ta motoryka kulała nie była taka dobra jak teraz, a jednak czuję, że z walki na walkę robię się coraz większą bestią, nie? Chociaż jeśli nie wiem, czy można mówić tak o gościu, który waży sześćdziesiąt jeden kilo na ważeniu, no ale czuję się coraz mocniejszy fizycznie i Myślę, że będę, będę gotowy, kiedy, kiedy nadejdzie czas na ten pojedynek.
Ja tylko jeszcze, ja tylko jeszcze wspomnę, że jeśli chodzi o moje osobiste zdanie, to ja się mega dziwię, ponieważ no ty, po pierwsze, K S W zawsze rzucało cię na początek karty, co sprawia, że bądź co bądź ciężej nabić sobie do tego popularności też, no bądź co bądź to też jest istotne, tak? W K S W, K S W stawia mocno też na promowanie swoich zawodników. No i uważasz, czy to właśnie przez to, że nie wiem, może nie wyszczekujesz sobie tego pojedynku, nie klepiesz językiem, to dlatego jest ci ciężej, y, tak zasłużyć?
Wiem dlaczego.
Jak ty to w ogóle odbierasz?
Po pierwsze, jestem chudym szczylem i nikt takich nie chce oglądać, nie? To jest, to jest, to jest pierwszy punkt.
Ale jakim wyciętym.
Wycięty, no ale ludzie nie lubią oglądać wszystkich kategorii wagowych, jednak, jednak, znaczy, no, zawodnicy uwielbiają, ale e, jednak taki typowy Janusz, powiedzmy, siedzący przed telewizorem.
Co ty pierdolisz? Ja uwielbiam. <laughs> Szybkie, dynamiczne, fajne akcje. A jeśli ktoś potrafi w taki kurczak nokautować, i a ty to robisz, no to...
No tak, no tylko, tylko
Powiem ci szczerze, że walka twoja ostatnia to chyba jedna z Fight of the Night.
możliwe, nie wiem, no nie mi to oceniać.
Nie pamiętam, czy bonus był.
Był bonus za no, knockout wieczoru.
A jak nie pamiętajcie, to wpadajcie na vlogasy, to tam wszystko zapisane jest.
Wiesz co, no i ja nie jestem takim gościem, który by tam wyzywał wszystkich i, i, i rzucał się pewnie też dlatego, a, a, a <laughs> cicho, <laughs> bo się wyda.
Nie? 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 <laughs>
A wyjdzie, wyjdzie jak prywatnie jest.
O proszę, proszę, nie.
Nie jestem, nie?
Nie.
No, Kacper potwierdza, że nie jestem.
<laughs> Nie, nie jest.
E, także no jak widzicie, no ja raczej lubię sobie pośmieszkować i e, no nie wiem, no tak wydaje mi się, że tym wizerunkiem w końcu i tak dotrę do tego, żeby, żeby ludzie mnie zauważyli, a czy to będzie teraz, czy za jakiś czas, czy jak już będę z pasem, to jest mi to totalnie obojętne, bo oni i tak będą w moim teamie.
To co, trzymamy kciuki za twoje przygotowania i liczymy na to, że będziemy sobie śmieszkować, ale jak już będziesz miał pas. Yy, I Kacper również. Czekamy na wasze walki. Nie chcę tutaj być subiektywny, natomiast no, fajnie się rozwijacie, także powodzenia.
E, bardzo dziękujemy i oglądajcie nas i a przede wszystkim sprawdzajcie nasze przygody na YouTubie Kacpra, to, to będzie karol,
No, tym bardziej dziękujemy.
Możecie powiedzieć pełną nazwę i tak dalej.
kolej.
Zareklam-
Kacper Formela wpiszecie na, na YouTubie, Formela Vlog.
Tak, i tam, tam, znajdziecie, tam znajdziecie vlogi z wszystkich naszych wyjazdów na galę, łącznie z tym tutaj, który nagrywaliśmy dzisiaj, więc e, fajne takie smaczki od e, backstage'u.
Strony, tak jest.
Tak, w takim razie zapraszamy na kanał Kacpra i gratulacje.
Subskrybujcie tutaj również kanału wasz.
Subskrybujcie.
<laughs> Wasze.
Wasze.
Dobra, bardzo
Dobra, dzięki wielkie.
Dziękujemy.
dziękujemy.
<laughs>
Dzięki. Dzięki.
Dobra.